Pozdrawiam Ciebie, Natalko, i ciebie, córeczko.
Pozdrawiam, Pozdrawiam cały Cieszyn.
I Syneczku.
Co?
Start.
Powodzenia.
Najostrzejsza zapiekanka w Polsce, aż 9 milionów SHU. Masz odwagę podjąć wyzwanie? Zjedz 45-centymetrową zapiekankę w 10 minut i zgarnij 100 zł nagrody.
Jaka cisza.
Już ci niedużo zostało.
No bo szybko idzie. 8 minut zostało.
8 minut?
Ja. Ale lekko spocony jest, nie? No oczy czerwone jest.
Nie bez powodu to jedzą.
No spróbować siebie, to nie chodzi o tej stówie. Tu nie ma tak, że przyjeżdżałem po 600 km za tę stówę. To chodzi, żeby tu spróbować siebie, a być na ścianie tej.
No tak, no.
Czuję żołądek już. Później w kiblu, nie?
Ja, bo powiedziałem, że pali dwa razy, i ale zdrowie jest najważniejsze.
No jasne.
Dla siebie spróbowaliście pół zapiekanki zjedzone jest ok.
Wiesz co, ja już mówię pas.
Ja? No lepiej piwko, a mleko, nie?
Mleko szybciej, lepiej, czy...
Ale kozak, połowa zjedzona jest. Brawo. Brawo.
O, dzięki.
A kolega się nie poddaje.
Kolega się nie poddaje.
Nie ma szans.
Bo tu smak jest spoko, nie? Wszystko ok. Ale żołądek już czuję, że mnie normalnie pali. W sensie takim, że
9 tysięcy było.
9 milionów. 9 milionów.
9 milionów.
Normalnie zaczyna boleć, nie?
Dobra, pauza.
Też? Dobra. Brawo. Brawo.
Ale można sobie to na wynos wziąć, nie?
Ja.
Na początku było fajne, znaczy nawet kurczę smakowało,
Na razie dzięki.
Dziękuję.
ale teraz to aż pali. Pali.
Wiem, wiem. Do widzenia. Jak tam wrażenie?
Jest dobra, ale brak słów.
Brak słów?